Siemanko widzowie. Obiecałem, że nagram dzisiaj, to nagrywam. Ale kurde, no lepiej się czuję. Powiem wam szczerze, że kurwa wziąłem wczoraj leki i kurwa lepiej jest trochę. Bez leków było ciężej. Wziąłem, ale za dużo też nie mogę brać, bo wątrobę wyjebie. No, chociaż o... ja w ogóle nie wiem, czy ja jeszcze mam <laughs> po tych piwach. No ale od tego zacznijmy i od jednego tematu. Słuchajcie, naprawdę jestem dumny z pana Stocha i gratuluję mu. Naprawdę, bo kurde, facet zajebistą robotę robi. Wiem, że nie będzie mnie oglądał, ale przynajmniej wy wiecie, że ja się in- interesuję skokami, nie? W ogóle chłopaki, nasza reprezentacja całkiem, całkiem w miarę dobrze wypadła ogólnikowo. Wiadomo, że każdy by był chciał, żeby były trzy pierwsze miejsca dla Polaków, no ale no tak się nie da. Natomiast kurde, myślę, że jak będzie yy, <clears throat> drużynowy, no to mamy bardzo dużą szansę na medale. Oby tak się udało, no bo, bo tak w stawce to fajnie wyszło, nawet po tych, po tych, po tych skokach ostatnich, nie? Także jeszcze raz, kurde, wszystkiego naj dla pana Stocha. Nie. No bo kurde, robi się <laughs> druga historia, jak pan Małysz kiedyś, tak teraz pan Stoch. Także jestem zadowolony z tego. No, troszeczkę szkoda, że nie udało się dla naszej dziewczyny, bodajże biatlonistki, chyba tak. Czy, no tak, chyba tak. No troszeczkę się nie udało, bo miała bezbłędne strzelanie. No ale no niestety, no ale no chuj, piętnaste miejsce to nie kurwa nie osiemdziesiąte, czy tam dwudzieste. Zawsze to coś. Także też ją pozdrawiam. Cóż jeszcze mam, mogę powiedzieć? No ciepło jest dzisiaj, wiecie? Wyszedłem teraz, kurde, i jest cieplutko. Nie jest zimno. Jak ja już, kurde, rajtus nie nakładam, nie nakładam na dupę, to znaczy, że jest ciepło. I zaraz będę jeszcze pozdrawiał, wiecie? Bo wyszedłem specjalnie, żeby was pozdrowić. Więc, kurde, zaraz to zrobię. Bo już się troszkę was nazbierało. Jak zwykle z zeszytem, kurwa. Wiecie, jak to jest niewygodne? Ganiać z zeszytem. No i niedługo pocztówki się zbliżają. Kurwa, wziąłeś. Jebany, uparty. Niedługo się zbliżają. <laughs> A kurwa, patrzcie, walczę jedną ręką, kurwa. No, mam go. Ojejku. O Jezus, na kolanach będę pozdrawiał. To tego jeszcze nie robiłem, wiecie? Dobra. Będziemy lecieć po kolei.
No to pozdrawiam Jakuba Bochenko. Nie wiem skąd, bo nie napisał. Kamila, Kamila Milczarka, Salomona, Zbyszka, <clears throat> Zborka i Macieja K. Okej, pozdrawiam was, to akurat z wami to gadałem. Pozdrawiam też Michała z Hajnówki. Witaj, kurde, blisko jesteś, mógłbyś zajechać, kurde, bo Hajnówka przecież nie jest daleko. Kurwa. Pozdrawiam również Krystiana. Krystiana, Michała i Damiana, ale też nie wiem skąd jesteście. Filipa Patyka, no dobra, pa, no Patyka, no, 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 no. No nie będę się odnosił do twojego nazwiska, bo jesteś w porządku. O, oczywiście tutaj dla Natalii. Od Czesława. Od Czesława. Dla Natalii. No i ode mnie też również, Natalia, masz pozdrowienia. O, Adam, no kurde. Cholera, ty też kurde chorujesz, z tego co zrozumiałem. Adam z Ameryki, z sali numer dwa. Kolejne pozdrowienia dla Basi. Dla Basi i córki Mai z Hajnówki. Od Marcina, ojca i męża. No, Marcin, no kurde, ty, no to naprawdę, powiem ci szczerze, że kurwa tutaj zapunktowałeś. Jak dziewczyny obejrzył to, czyli twoja żona i twoja córeczka. Zygmunta Mic, Michała z Sulejówek i Dawida z Błonia. Pozdrawiam również. No i to z pozdrowień by było na razie na tyle, bo więcej nie mam. No mówię, niedługo pocztówki będą się zbliżać. Czekajcie, muszę to kurwa teraz wsadzić. Dobra, udało się. Okejka. No mówię, <clears throat> pocztówki będą, no już się przymierzam do pocztówek, także, ale mam już, mam komplet tym razem, nie? No to dopiero trzecia czy czwarta edycja będzie można się zapisywać, ale na pewno wyślę. Na pewno jeszcze się postaram, żeby, żeby było z Majora też autografem, nie? A właśnie, co do Majora, kurde, no. Słuchajcie, też faktycznie słyszałem, że go kurwa Straż Miejska zawinęła.
Aczkolwiek nie rozmawiałem z nim osobiście, ale no ale słyszałem, no. Słyszałem, bo nawet Krzysiek chyba, kurde, jeździł po niego. No cóż, kurde, zrobić, nie? Każdy jest panem swojego losu, nie? Także, kurde, ja uważam, słuchajcie, nie, kurwa, niech każdy robi to, co chce. Bo nie można zabraniać, jest, żyjemy w wolnym kraju. Jeden robi to, drugi tamto. Kurwa, a ile z was, kurwa, pije, pali trawkę? Kurwa. Od chuja pewnie. No i co, i to też zabronić? No kurwa, każdy... Niech każdy robi to, co chce, no Boże święty, no kurwa, ale to od razu zawijać. O Jezus Maria. A zdaje się, kurwa, żyjemy w wolnym kraju. Chuja on wolny. Jak nic nie można robić. Poza tym rozpuchy są wszędzie dostępne, więc ja tego nie rozumiem, bo co innego by było na przykład, kurwa, z jakąś amfetaminą albo, kurwa, yy, z trawką, no to jest zabronione, no to okej, no to wszyscy wiedzą, że to jest zabronione i, i to jest ryzyko, nie? A rozpuch jest wszędzie dostępny, kurwa, no. Ja nie mówię, że ja wącham, bo wy te, zaraz pomyślicie, że ja też wącham. Nie, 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 nic z tych rzeczy. Ja lubię piwo i chuj. I mi to wystarcza w zupełności. Taki nałóg. Jeszcze do tego dochodzi palenie, to już w ogóle. No. Także ja uważam, że nie wiem, że to jest takie trochę niesprawiedliwe. No, no to tak samo jakby się czepiać, kurwa, że pan pijesz piwo, a kurwa my je sprzedajemy panu. To bez sensu jest, kurwa. No to nie sprzedawajcie, to nie będę pił. Dokładnie, no. No tak powinno być, no. Skoro, skoro, kurde, skoro każą się potem leczyć i tak dalej, to po chuj sprzedają. Tak samo, kurwa, jest rozpuch, czy tam denaturat jest dostępny ogólnie. A ludzie przecież są tacy, którzy piją denaturat, no i co, kurwa? No nie wiem, jak to rozwiązać, pojęcia nie mam zielonego, słuchajcie. Wracamy do domu, bo zimno. No, no i mówię, no kurwa, zawinęli majora, no ja pierdolę, no ja... No ale ponoć jest już w domu. Z tego, co wiem. O, widoki. Moje codzienne widoki, kurwa. Pole, łąki, kurwa i ruiny.
No i słuchajcie, no kurwa, dwudziestego drugiego robimy live'a. Tak jak wtedy, między piętnastą a szesnastą zaczniemy. Będzie to live urodzinowy mój dwudziestego drugiego, tak jak już zapowiadałem. Także zapraszam, słuchajcie, zapraszam was, naprawdę. Kto będzie chciał, niech, niech wpada, no. Mam nadzieję, że tequilę się napije, no zobaczymy. Chociaż przy lekach to nie bardzo, ale chuj tam, ja to mogę wszystko mieszać już, kurwa, wszystko wymieszam ze, razem z... Uch, kurwa, no nie mogę, wkurwia mnie ta choroba, bo leki muszę brać. No i trzymajcie się, no i zapraszam. Na pewno jeszcze coś nagram. Spróbuję, jak się uda, jak, jak nie będę źle się czuł, to, to zrobię dzisiaj jeszcze gotowanie. Jak się uda, ale to tego nie, nie obiecuję, bo nie wiem, kurwa, czy dam radę. No, zobaczymy, no. Trzymajcie się. Pozdrówka.